O, witajcie, witajcie na kanale Viaggio z Ewą. Dzisiaj zabieram Was do sklepu, sklepu handlowego w Ostii. Ostia jest częścią Rzymu, kto nie wie. To jest duży sklep handlowy, nazywa się O V S E i w tym sklepie przeciętny Kowalski się ubiera. Ja poszłam do tego sklepu, żeby Wam nagrać i pokazać, jakie są trendy w modzie, jakie kolory, jakie wzorki. Także przelecę kamerką po całym sklepie i Tobie i Wam pokażę. Kto jeszcze nie zrobił subskrypcji na moim kanale, to serdecznie zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. Tutaj doszłam do sukienek sylwestrowych. Jak widzicie, kolory są tradycyjne, czerwony, czarny, srebrny. Jeżeli chodzi właśnie o y, takie zimowe czapki czy szaliki, no to szaliki, no to wiadomo, szalik jak szalik, ale jeżeli chodzi o czapki, to w tym roku modne są właśnie takie beretki z pomponem, czapki z pomponem, no i oczywiście kapelusze.
dwunastego listopada, czyli za dwa dni w sobotę, jadę do Rzymu nagrywać materiał na ten kanał. Chcemy nagrać modę uliczną, modę taką właśnie alta moda. Wybieram się na Piazza di Spagna, przelecę ulicą Via Condotti, tam właśnie są najbogatsze sklepy. Zobaczymy, co oni tam proponują. Zobaczymy, jak mi czas pozwoli, gdzie jeszcze się udam. No ale postaram się nagrać Wam coś fajnego. Tutaj wybrałam się do przymierzalni. Zaczęłam sobie mierzyć różne rzeczy, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Oczywiście <laughs> ja gotuję, mam kanał kulinarny, no i to, co ugotuję, to zjadam, no i tak wyglądam. Jak każda kobieta powinnam się odchudzić. A kto się nie odchudza, prawda? Jeżeli chodzi o kurtki, to na przykład taka kurtka kosztowała w granicach chyba siedemdziesiąt parę euro. Muszę Wam powiedzieć, że to są ceny dostępne, bo w jakimś markowym sklepie taka kurtka zimowa może kosztować dwieście euro, więc jest duża różnica. Napisz mi w komentarzach, czy jak idziesz do sklepu, lubisz mierzyć rzeczy, czy tylko oglądasz. Bo jeżeli chodzi o mnie, to ja bardzo, bardzo lubię mierzyć, oglądać się, jak wyglądam w tym, jak wyglądam w tamtym.
Jeszcze przejdę przez stoisko męskie. Tutaj zahaczam o kurtkę ładną, białą, bardzo fajna, niedroga, w granicach czterdziestu paru euro. A tutaj wiszą właśnie świąteczne sweterki dla mężczyzn. Jak widzicie, nie odbiegają nic od kolorów damskich. Zielony i czerwony jest kolorem takim dominującym. Na koniec zmierzyłam sobie kapelusze i wyszłam. Zaraz Was zabiorę na ulicę, która nazywa się Via Baleniere. To jest w Ostii. I teraz zanim doszłam do przystanku, nagrałam kilka sklepów, tak z zewnątrz. Yy, można powiedzieć tylko witryny, witryny, witrini po włosku. Yy, te wystawy. Do sklepu nie bardzo można wchodzić. Jednego razu poszłam do jednego sklepu tutaj w Ostii. Chciałam nagrać, pani powiedziała, że nie można nagrywać w sklepie. No to jak nie można, to nie można, to już teraz nie wchodzę, tylko nagrywam Wam z zewnątrz.
Na koniec pokazuję Wam y, ulicę, którą szłam, czyli Via Valenieri. Nadjeżdża mój autobus i wracam do domu, do Ostii Antycznej. W takim razie widzimy się na filmiku o modzie, o modzie jesienno-zimowej, o modzie ulicznej w Rzymie. I tak jak powiedziałam, będę jechać do Rzymu w sobotę. Ciao a tutti!